W wyniku współpracy z gminami z powiatu wrocławskiego zostanie utworzonych pięć punktów nieodpłatnej pomocy prawnej, której będą udzielać adwokaci oraz radcy prawni.
Pomoc jest potrzebna, również ta, która w tej, w tej chwili będzie, wzmocni jakby tutaj tą pozycję i gminy, i też da też szansę na, na, na większą możliwość udzielania porad. Także cieszę się, że będzie to czynne, że będą z tego mogli skorzystać nasi mieszkańcy, myślę, nie tylko nasi mieszkańcy, bo to miejsce, w którym akurat będzie ta, ta działalność, jest miejscem szczególnie dobrym komunikacyjnie.
Ustawa z piątego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku spowodowała, że, że powiaty, wszystkie powiaty w Polsce musiały uruchomić właśnie od początku stycznia takie punkty pomocy prawnej. My oczywiście jako powiat wrocławski, duży powiat wokół Wrocławia, mogliśmy w ramach środków utworzyć pięć takich punktów, czyli Kobierzyce, Długołęka, Siechnice, Kąty Wrocławskie, Sobótka. To będą punkty, które będą czynne głównie w godzinach popołudniowych, tak żeby każdy z mieszkańców naszego powiatu mógł do tego punktu dotrzeć. One najczęściej się, są otworzone od godziny czternastej do osiemnastej. Oczywiście informacje o tym, gdzie i od której do której punkty są otworzone, znajdziecie Państwo na stronie powiatu wrocławskiego.
Zgodnie z ustawą darmową pomoc prawną otrzymają między innymi osoby posiadające ważną kartę dużej rodziny.
W punkcie nieodpłatnej pomocy prawnej pomoc będą otrzymywały osoby do dwudziestego szóstego roku życia, osoby y, posiadające niebieską kartę, czyli kartę, która znajduje się w tym um, urzędzie miejskim, ośrodku czy gminnym ośrodku pomocy społecznej, czyli osoby o mm, niskich dochodach, osoby powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia i kombatanci. Będzie polegała na skierowaniu zainteresowanej osoby, osoby znajdującej się w kłopotach czy osoby mającej problem, na skierowaniu do właściwego urzędu, czy skierowaniu, pokierowaniu prowadzeniem postępowania, czy w ogóle postępowanie, czy też może na skierowaniu do organu, który przeprowadzi mediację.
To przy pomocy radców prawnych, którzy będą przyjmowali naszych mieszkańców, gro problemów mieszkańców powiatu uda się rozwiązać, bo jako starosta powiatu wrocławskiego niejednokrotnie spotykam się z zapytaniami mieszkańców dotyczących różnych problemów, czy to alimentów, czy rzeczy związanych ze spadkiem, ze sprzedażą gruntów. Mieszkańcy mają wiele problemów i te właśnie oto punkty porad prawnych mają pomóc mieszkańcom w rozwiązywaniu trudnych spraw prawnych.
Zgodnie z ustawą w kraju ma zostać utworzonych ponad półtora tysiąca punktów, w których od stycznia dwa tysiące szesnastego roku będą udzielane bezpłatne porady w przeciętnym wymiarze pięć dni w tygodniu, co najmniej przez cztery godziny dziennie.